Siemaneczko, z tej strony CraftCube, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was w kolejnym filmie z Poly Bridge. I jak pewnie już zauważyliście, my robili w poprzednim odcinku z Poly Bridge robiliśmy poziom Simple Jump, na którym próbowałem zrobić tutaj, że były trzy drogi, jakoś tak powiedzmy, i tu były dwie. I tutaj jakoś kombinowałem jakieś podpory, wzmocnione pręty, a nie pomyślałem, że wystarczy zrobić tutaj, że będzie takie długie i już będzie działać. Tylko tu mi nie za bardzo działało. O! Chwila, czy ja to sobie zapisałem? I tak, zapisałem sobie. No i zobaczcie, zrobiłem takie coś i to będzie działać. No. A ja tu kombinowałem jakieś podpory, jakieś nie wiadomo co. Więc teraz po prostu przejdziemy do normalnych leveli. Most z hydrauliką. Kolejny. Yy, wydaje mi się, że już jeden był. No ale cóż, każą drugi, to zrobimy drugi. Okej. Tutaj będzie jakoś tak. Powinno się trzymać. Skopiuję, przerzucę. Najlepszy sposób na niemarnowanie czasu. O. Tutaj. Tutaj rozdzielenie. Perfekcyjnie. Pyk i pyk. Ok. I to będzie działać. A przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra. Tutaj sobie ładnie przepływa statek. Okej. I nie powinno się nic zawalić. Proszę, most gotowy. I tutaj z checkpointem. Okej. Ogólnie są trzy warianty checkpointów. Jest taki zwykły, który trzeba zabrać, żeby dojść do tego. Jest checkpoint, który zatrzymuje autko. I jest chyba checkpoint na zmianę kierunku i zmianę szybkości. Czyli załóżmy, że ten samochód jedzie trzydzieści na godzinę. Jak zbierze tego checkpointa, to po prostu to jedzie szybciej. Tak jak mu każą. E, dobra, bez kopiowania.
Pyk, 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 pyk. Oj. Okej. Jeszcze tutaj to zrobię tylko pyk, pyk, pyk. I tutaj tak. I to powinno ładnie działać. Ogólnie taksóweczka jest. Jak z Nowego Jorku. Dobrze. I tutaj co? A, ciężarówka i siedem tysięcy. Nie powinny, powinno nam nie starczyć, bo sam, ten samochód jest dosyć ciężki, a budżetu nie ma. Budżetem to nas nie oświecili. Jakby było, no nie wiem, może tak o dwa tysiące więcej, to może by się zmieściło, ale to na pewno się nie uda. Dla, bez-, dla bezpieczeństwa jeszcze tu wzmocnię, ale mi nie starczy. No właśnie. Nie starczyło mi. Ale słodki dźwięk. A, i czy to zadziała? Pewnie nie. No właśnie. To może tutaj. I... Nie no, musi być z tym. Zobaczmy, czy to tak zadziała. Nawet jeśli będzie ponad budżetem. Nie. To może tutaj dodać. I tak jesteśmy ponad budżetem, więc to nas nie zbawi. Hehe. Okej. Tutaj tak to podnieść perfekcyjnie. Wiem, że jesteśmy ponad budżetem, typiku. Dobrze. No. Przejechał ponad budżet. Dziękuję bardzo. A tu jakiś Chińczyk. I tutaj podwójny most. Powinno być spoko. Nie powinno być to raczej trudne. Pyk, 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 pyk. Trochę przesunę. Pyk, pyk, pyk i pyk. I tutaj tylko to zrobić o ta, a, o. I skopiować, przerzucić i wkleić. Najprostsza rzecz na świecie. O. Teraz tutaj tylko dokończyć. Skopiować, rzucić. O. No i może jeszcze tutaj ewentualnie jakieś wzmocnienie, żeby to się tak porządnie trzymało.
O, tutaj trochę podniosę. I to powinno działać. No, ładnie się trzyma. Obciążenie duże. Owce pod wrażeniem. Jedziemy dalej. I tu... Co? A, mamy to po prostu tutaj przejechać w dół. Okej. A, tak najmniej, żeby trzeba było zrobić i powinni to zaliczyć. No, może będzie. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. O. Teraz to tylko jakoś skopiować. A, nie całe. Nie, kopiowanie jest tu trudne, bo zła, jak złapie ci za dużo, to złapie za dużo. Ale chyba będzie działać. I czy nam starczy... A, tu jeszcze może wzmocnię. A, o, nie wzmocnię. A może? Może? O, tylko tutaj po prostu obniżę. I powinno wyjść nadal. Nie no, musi być tak. I może jeszcze starczy, żeby wzmocnić. Albo nie, nie będę wzmacniać. Zobaczę, czy to zadziała. Nie zadziała. Wszystko wiadomo. Ech. Czyli jednak trzeba wzmocnić. I tradycyjnie nam nie starczy. Przyjechało, ale nie starczyło. Dwa autka, przypływa i jedno się wraca. Spoko. Nie powinno to być trudne. Może tak. Tutaj rozdzielę to. I to, żeby się nie za bardzo ściągało, zrobię może tak na czterdzieści. I tutaj też na czterdzieści. O! I tutaj wzmocnić linami, żeby się nie zawaliło.
Hmm. Ładnie, nie za bardzo. A, dobra. To może pięćdziesiąt? Zwyczajnie? Bo może to wcale nie będzie tak działać, że się za bardzo zrobiło. Okej. I powinno działać. Czyż nie? O. Statek przepływa. I ten przejedzie. Bez łamania się, proszę. Bez łamania, tak, tak, tak. No, perfekcyjnie. Okej. To następny poziom. Tutaj będzie rozdzielone. I tutaj może jakoś... Nie, źle. Tak. Tak, tak. O. Pyk, pyk. To musi się rozciągać. To będzie trzymało tu. To będzie trzymało... Albo dobra, bez lin. Bez lin. Tu po prostu zrobię drewno. A liny użyję do wzmocnienia, bo w sumie jedna lina kosztuje chyba taki jeden pyciek. <laughs> Pyciek. Fragment. Więc to jest trochę drogie. No i teraz powinno być już ok. O. Trochę się odsunęło. Nie szkodzi. O. Odblokowano osiągnięcie. Skończ Alpine Meadows. No i tak. Kolejny level. I tak sobie myślę, ile by to... To może trzy mapki zrobimy. Z tego i będzie koniec. Żeby też te odcinki nie trwały za długo. O. Jakoś tak.
Teraz to przekopiuję, żeby poszło szybciej. Połączę. To skopiuję. Dominik Hacker. CraftCube Hacker. dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Cyk, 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 cyk. I żeby was nie zanudzać budową tego nudnego mostu, zrobię cięcie i widzimy się za chwilę. Okej, więc zbudowałem to. Oj, nie chcę, żeby tego teraz nie usunąć. Yy, zbudowałem i to powinno działać, aczkolwiek boję się, że tu się może złamać. A, oj, tu się może złamać. O tym nie pomyślałem, ale nie. Jest dobrze. Zmieściliśmy się w budżecie. Wszystko ok. I kolejny most. Oj, nie tutaj. Nie tutaj. <laughs> Ale miałem dzisiaj dobry humor. Dobrze, że się zebrałem dzisiaj za odcinek, a nie jutro. Bo po pierwsze, do jutra by mi się nie chciało czekać, bo lubię nagrywać. A po drugie, jutro mógłbym nie mieć już takiego dobrego humoru na nagrywanie. I to teraz skopiuję, wkleję tutaj. Tylko tu by się jeszcze jedno przydało. O. I może jeszcze... Aj, nie stalo. Nie przesadzajmy. O. Tutaj. Pyk, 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 pyk. Oj. O. Teraz hydra... Hydraulika. Jedna. Druga. Tutaj trzeba rozdzielić i mam wrażenie, że to się rozwali, zawali i powali. Więc tutaj zrobię zupełnie co innego. O. Marnowanie budżetu. Dzień dobry, CraftCube Gaming. I tak. O, o. Nie pykło. Mhm. To może tutaj i tutaj.
A nie, nadal będzie za mało, prawda? Tak, nadal jest za mało. Jakby to zrobić? <laughs> Nie hydraulika. Spokojnie. Może takie coś? O. I po prostu zrobić podwójną hydraulikę. Mm, nie. Tutaj trzeba by zrobić coś innego. A to najlepiej jakoś ucywilizowanie wynormalnić. Jest takie słowo wynormalnić? Nie wiem. Tylko to by musiało być tak. A może nie? Chwila, przecież ja planowałem podwójną hydraulikę zrobić. Hydraulikę, nie podwójne drewno. O. Bo normalnie... Nie, tam nie dosięgnie. Jeden, dwa. Ponad budżet. A to może bez tego się uda. Bo to tak naprawdę nie musi tu być. Okej. Czy to się uda? Bardzo możliwe, że tak. To... A, co tu się stało? E, można prosić powtórkę? W slow motion? Czyli po prostu za bardzo się zgięło. To może kontrast dwadzieścia dziewięć. Może? O! Eee... Co tu się stało? <laughs> Serio, co tu się stało? Bo nie rozumiem. To może tutaj trzydzieści sześć. I tu trzydzieści sześć. To się do tyłu rozegnie. Ech. Dobra, to wszystko do śmieci, bo to i tak nie wyszło. I budujemy jeszcze raz. Serio. Nie mogę zrobić więcej drogi.
Ech. To widzimy się, jak skończę budować w tym dwudziestominutowym nagraniu. Okej, więc zbudowałem takie coś i nie wiem, czy to będzie działać, bo tu jest bardzo obciążone i myślę, że to się złamie. Ale może. Może się uda, bo to, zobaczcie, przepłynęło. Czemu to się śruba nie... Oj. E, to może zamienimy to na stal? No bo to widzicie, że to przepływa pod tym. Tylko ta śruba się nie kręci, a powinna się kręcić. Ale dobra. Nie pękło i teraz czy on przejedzie? Może to... Jest! Okej, przejechał. I myślę, że ostatni most i będzie spoko. To może zrobimy taki łuk do góry. Ty, yy, co się z nim stało? <laughs> To może zrobię go jeszcze raz, bo coś się w nim zepsuło. O, coś takiego, może bardziej łagodny. I wypełnię go drogą. Nie, zbyt, zbyt ostry. Okej, zbudowałem tak coś i powinno działać, tylko że to się zerwało. To może to po prostu zamienię z stalą i powinno już działać. O, no działa. Z obciążeniami, ale działa. I który ja jestem? Jestem osiemset sześćdziesiąt pięć, nie, osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt osiem. Myślę, że wystarczy na dzisiejszy odcinek. Jak widzicie, prawie wszystko zrobiliśmy dobrze, oprócz tych dwóch. Cała mapa jest prawie na niebiesko, czyli jest na dobry sposób zrobiona. Więc zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!